Następny przystanek Osiedle Choiny. Następny przystanek Karkonoska. Następny przystanek Zelwerowicza. Na żądanie. Następny przystanek Osiedle Szymanowskiego. Następny przystanek Harnasie. Następny przystanek Rondo Kilara. Następny przystanek Skrzypcowa. Następny przystanek Orfeusz. Następny przystanek Kiepury. Następny przystanek Galeria Labirynt. Następny przystanek Katolicki Uniwersytet Lubelski. Następny przystanek Krakowskie Przedmieście. Następny przystanek Mościckiego. Następny przystanek Plac Wolności. Następny przystanek Zamojska. Następny przystanek Rondo Lubelskiego Lipca. Następny przystanek Park Bronowice. Następny przystanek Lotnicza. Następny przystanek Łabędzia. Następny przystanek Pogodna. Następny przystanek Witosa Carrefour. Następny przystanek P T H W. Na żądanie. Następny przystanek Ordonówny. Na żądanie. Następny przystanek Witosa Felicity. Następny przystanek Grygowej. Następny przystanek Pancerniaków. Następny przystanek Grygowej. Następny przystanek Doświadczalna. Następny przystanek Felin Europark.